Cześć kochani, zapraszamy Was do oglądania i subskrybowania naszego kanału dotyczącego życia i hodowli Cane Corso.
A gdzie tam lecisz? Wanda? Wandziocha, chodź. Nikt do ciebie nie idzie. Tak, ktoś przyjechał. To nie pan. Wanda? Pan czy nie pan? Kto to przyjechał? Kto to przyjechał? Zobaczymy. Kto to przyjechał? Łosoś na masełku klarowanym. A kto mi to towarzyszy? Kto mi tu towarzyszy? Maruśka.
Pierwszy taki ciepły dzień <laughs> i można było wypuścić maluszki. Tutaj zobaczcie, jak się bawią z mamusią.
Uważaj, żebyś ich nie rąbnęła tym kijem. O.
Piątek, piąteczek, piątunio. A ja, słuchajcie, z plecaczkiem po sportowemu idę na... Jezu, nic nie widzę pod to słońce. O, może tak lepiej? Jejku, nie wiem, gdzie stanąć. Idę, słuchajcie, na spotkanie z Asią, moją koleżanką. Kochani, tak na dobrą sprawę z Asią się znamy od przedszkola. Później się zaprzyjaźniłyśmy bardziej na studiach. No i teraz właśnie idę na spotkanie z nią. Po latach, tak na dobrą sprawę, po latach nie widziałyśmy się kupę czasu. Mieszkamy w jednej miejscowości, a jakoś każdy ma swoje problemy, swoje życie i ciężko, ale w końcu umówiłyśmy się z Asią, także lecę na spotkanko. Troszkę się rozerwać. Jak jest pięknie. Szok, 18 godzina. Super, jutro chyba rozpalimy ognisko. Jutro mamy troszkę spraw i prac ogrodowych. Trzeba jakieś kwiatki kupić. Na chwilę, bo przecież zaraz będą wykopane. I może jakieś ognisko zrobimy, coś pośpiewamy. Jakąś kiełbaskę. Mam ochotę, bo ponoć, słuchajcie, przyszły weekend znów ma być nieciekawy. No, także jak to majówka, to trzeba korzystać teraz. W niedzielę mam odbiory piesków, znowu wizyty chyba z 3 albo 4 rodziny. No ale jakoś to muszę tak poogarniać, żeby też znaleźć czas. O, za mną jaka ładna forsycja, żeby znaleźć czas na Ognisko, kiełbaski. Aż mam ochotę, wiecie, posiedzieć. O, mi się marzy. To Angela, cieplutko masz wodę, idź się napij wody do wiaderka. Chodź, masz. Napij się tu, chodź. Tu masz wodę, napij się. Napij się tu wody. Napij się. Wywietrz trochę, bo jest gorąco. A czemu ty jedziesz z przyczepą?
No jedziemy przecież na zakupy.
No właśnie, Pita, co ty chcesz kupić?
Co?
Nie, no po co przyczepą?
No jedziemy na zakupy. Tyle zakupów do zrobienia. Przecież do auta się nie zmieści.
A co ty będziesz kupował? Ziemię kupimy, no może w mrówce kupimy. Chciałam wam coś pokazać. To kwiatownia Marty. A tutaj zobaczcie. Redziu. Korsioczek, Redziuszek. To jest Redziu, któremu kiedyś przed laty załatwiłam adopcję. Ma się dobrze do dziś. Zobacz, jaki cudowny. Cześć, Redziu. Cześć, Redziu. Misiu. Malutki ty, co ci się w łapkę stało? Gdyby ktoś chciał, to w Piechowicach mamy też rewelacyjny antykwariat, różne takie rzeczy. Naprawdę. Z którego roku? Z którego roku są te gazetki?
1924.
300 lat? To jest 700 tury? Może być?
Może być 720, może być 30, no tak ci nie określę do...
Mhm.
Podstaweczka. Też ładna.
No, to też fajne. Wow. Nie wiem, czy lubicie takie rzeczy, ale my uwielbiamy. Wiecie, że w takich starych lustrach można ujrzeć odbicie wieczorami ludzi, którzy umarli, którzy mieli te lustra w domu. Czasami dusza jest uwięziona w takim lustrze.
Sławek, jakbym ciebie widziała.
Sio.
Patrz.
Gdzie?
Ej, to ty.
Tak. Tak.
Nardeltańczyk? Nie.
Tańczyk, ale popatrz, jaki ma tam tu na dole instrument.
O, jest moc. Patrzcie, jaki moździerz.
Taka książeczka oszczędnościowa, takie wiesz, takie pierdoły, jego dziecko, jego syn, jak jego syna, jakaś tradycja ze szkoły, coś takie wiesz.
Szum. O.
Fajne. I tak.
Chwileczkę puszczasz i ona leci tam, nie?
Patrzcie, jaka gra.
Zrób pauzę.
No, tutaj się nabija na ten licznik.
Nasza seniorka. Jakie Tusia, ty musisz wszystko nadzorować, prawda? Sadzimy kwiatki, ziółka, o, proszę. Mam Sławomir. Co to jest? Nie bój się. Jak pachnie?
To jest seler.
Jak co?
Por, seler, coś takiego.
Magii.
No to nie czuć magii.
No zobacz, tak, weź się tak.
No może trochę.
A teraz to, ale musisz się tak zagłębić, tak. <laughs> Nie bój się, musisz.
Ale mięta.
Co? No.
Tylko mięta.
Miętą, dobrze, zgadza się. Magii, no, seler, mięta. A teraz tu wąchaj, tu. Ale musisz się zanurzyć. Co to jest? A to obok?
No to też chyba mięta jest z boku, czy nie? No już tego nie czuję w ogóle.
To jest, weź tak sobie listek, to jest mocno, to jest melisa.
No to nie.
A to jest szałwia.
No to szałwie to teraz może bym skojarzył, ale tak nie są intensywne te zapachy.
Nie. Moje dziewczyny z technikum weterynaryjnego, proszę bardzo. Iga i Oliwka czyściły puchary, bo były mocno już zakurzone.
Przyniesiesz jeszcze tego?
To ci przynieść.
Ząbka?
To ci przynieść?
Węgielek?
Już ci przyniosę węgielek. Pierwszy grill w tym roku.
Tak.
Co?
A no. Ja sobie nie wyobrażam, kurde, takiej pracy w ogrodzie przy tak pięknej pogodzie, żeby czegoś nie zjeść na świeżym powietrzu.
No ba.
Nie?
No.
No kurde!
No nie? Słabuś, daj buzi.
Jedzie. Czekoladka, czekoladka.
Ty jesteś jak taki Tarzan.
Ich bin Tarzan du Jane. Proszę, tutaj sprzątanie, tutaj dziewczyny. Pięknie, pięknie, no pięknie, jak się wszystko błyszczy. No proszę, normalnie czad. Prezes, roga masz.
Słuchaj, będziemy odbiór robili.
Tak.
Tak mi się trochę tam nie podoba, bo tak krzywo poustawiane, niechronologicznie.
A tutaj Sonia, Lejla i Teksasik. I co, dziewczyny? A tutaj kochana nasza Lejla. O. I to jest właśnie o. Zabawy, kurde.
Moje, moje, moje.
Oczywiście zabawy Sławomira. To on uwielbia najbardziej drażnić te swoje psy.
No, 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 chodź, no chodź, chodź, chodź. Chodź.
Odpadnęło! Popadnęło! Ziółka wsadzone.
Słyszysz? Chodźcie, dzieciaki.
No i proszę bardzo. Największe głodomory z całego stada przyszły. No i co? Myślicie, że co?
Ej, ej, ej. Tia.
Tia, Paris.
Tia.
I nasz Karolek grzeczny taki cierpliwie czeka, tak?
I co ty jeszcze je? Karol. O co prosisz? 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 O co prosisz?
Nasz mięśniak. Karol to jest wyżyłowany, o!
Ej! Co tu się dzieje?
Zobaczcie, jakie bulldog może mieć mięśnie. Buldożek, patrzcie. To jest kuźwa nasza żyła, patrzcie. To jest nasza żyła.
Karol.
Karolek. No tak, Paryska. Nasz najmądrzejszy, najcudowniejszy Karolku, ty. No tak, tak, tak. Karol, weź się ustaw. Ustaw je, Karolku. Daj. A dziewczyny jeszcze sprzątają. No jak się ma tyle nagród, to zobaczcie. Pół dnia. Pół dnia wycierania, prawda, Sławomir?
Jest.
No i tak minął dzień.
Ale sympatycznie.
Jeszcze mamy tu troszkę do ogarnięcia, ale
Cieplutko. Żeby tylko majówka taka była.
ta śniż chyba nie będzie. No. Niedziela, gdzie to słonko? Ładnie jest, cieplutko jest, tylko słonka nie ma. A tu moje dziewczyny. Lejla i Sonieczka. Co gwiazdy? Hmm? Co moje gwiazdeczki kochane? No moje, moje, tak, tak, tak. O tu wam od razu pokażę, bo Lejla ma fuksjowy łańcuszek. No to dla zainteresowanych, bo często mnie pytacie, jaki kolor jest dla szarego. No uważam, że dla szarej suni ta fuksja wygląda najfajniej. Dla dziewczyny. Zobaczcie. Naprawdę fajnie wygląda. Ej, to jest moje picie, zostawiamy tu. Dziuchy, zostaw to. To jest moje. To jest moje. O, słyszę, że Bauer robi porządki. Słyszę, że Bauer robi porządki. Ty, no to już trzeba im wywalić, bo cały drut wywaliły, nie? Przestań. <laughs> Słyszysz? Ten... Sławomir po prostu... Wiesz co?
Ty to jednak jesteś fenomen. Bałel.
Już takiego ciśnienia nie ma.
Nie ma, nie? No z wiekiem ciśnienie słabnie. Będzie po kropelce. Słuchaj, <laughs> Sławomir, wywal już ten tunel, bo go zżarły. Ją?
Brawo.
Oki. Moje ziółka. Aha. Dziewuchy. Dziewuchy. Sonia, tak, no moje dziewczyny, no jedna o drugą zazdrosna. Nie skakać mi tu po mnie tylko. Wariatki. O, o, o. O. No ty jesteś taka kochana dziewucha. Dawaj tu śpiocha masz. Nafaflałaś się, tak? Nafaflałaś się. Moja Sonieczka, no tak. No moja Sonieczka. No moja Sonieczka, tak ty jesteś taka kochana. Tak, Sońciu? No. Ale Sońka, nie skacz po mnie. To jasne i ciasne. Chodźcie, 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 chodźcie do mnie, to piękne moszki, moje moszki. I jak zawsze goście w naszej hodowli, którzy są zawsze mile widziani. <laughs> Do wymiziania maluszków nigdy rąk nie brakuje, pamiętajcie. Wypraweczka dla Urci już przygotowana. Jakby ktoś pytał, <laughs> to wyprawki robię sama. Całą oprawę od pudełeczek, wstążeczek, różnych takich rzeczy. Robię to sama, tematycznie, do pory roku. Jaką mam wizję, tak robię, kochani. Także tak to wygląda. Nigdzie tego nie zamawiam. Także wszystko to od początku do końca robię sama. Tutaj przedstawiamy tatę Vegasa. <laughs> No Vegasik, powiem Wam, że robi wrażenie chłopak, naprawdę. Szczególnie jego wielkość i jego głowa robi niesamowite wrażenie, bo jest olbrzymia. No i oczywiście instruktaż Sławomira co do szczeniąt, budowy anatomicznej, na co zwracać uwagę przy kupnie. Zawsze takie informacje dostają przyszli opiekunowie naszych szczeniąt. Jeżeli chcą jeździć na wystawy, zawsze pokazywane jest wystawienie psiaczka, jak to należy robić, ile czasu trzeba temu poświęcać, bo niestety wystawy to przede wszystkim trening z psiakiem. Ważne, żeby szczenię nie miało przeprostu, tak jak tu Sławek pokazywał.
Chodź, Sławomir, coś zjemy i zaraz praca dalej, arbeit. Sławomir pod kocyczkiem. Czuję się, jakby miała zima przyjść. <laughs>
Relax.
Jadę do Żabki po chipsy, kochanie. I mam ochotę na tak zwane gówienko, czyli takie Haribo tropikalne. Tak mnie zassało, że jadę. Bo czuję, że idzie zimno, czuję, że śnieg będzie. Nie wiem, czy będzie, ale tak czuję. Czuję w kościach, że idzie zima. Ale cieplutko przy kominku. I jak przyjadę, to zrobimy sobie gorącą tą herbatkę zimową. Dobra? I puścimy Kevinka. <laughs> Albo Elfika, albo jakiś zimowy książę. Nie wiem, co wolisz, kochanie. Ostatnio co oglądaliśmy?
Elfa.
Elfa. Teraz oglądaliśmy ten, co te lampki, co tą chatę przystrajał. Emu założone i żeby nie było. Żebym nie była gołosłowna, lecę do Żabki. O, żeby zbierać zabaweczki. Każdy ma jakieś zachcianki. Ja mam ochotę na Haribo tropikalne, Sławomir na słonego chipsa, a moje dziecko na lody. Wiecie co? Chciałam Wam jeszcze przy okazji powiedzieć, bo często pytacie się mnie, na przykład jak szczeniaczki małe jadą do domów, to często gdzieś tam wyczuwacie w okolicy karku zgrubienie i często do mnie piszecie, że to jest takie zgrubienie, czy się tym martwić, czy się nie martwić. Otóż nie martwić się, bo w większości przypadków takie zgrubienia to są, słuchajcie, odczyny albo po chipowaniu, albo po szczepieniu. O Jezu, zaraz mi poleci telefon. Albo po chipowaniu, albo po szczepieniu. I to, słuchajcie, nie jest nic niepokojącego. To po prostu w miejscu wkłucia igły robi się taki wzrościk i może się coś takiego pojawić. Ale ja zawsze mówię obserwować do obserwacji, bo jeżeli coś Was niepokoi, to zawsze lepiej pojechać do weterynarza i skontrolować. Także tyle przy okazji mojego wyjazdu chciałam Wam powiedzieć, żebyście akurat takimi rzeczami się nie martwili. Słuchajcie, żebyście nie myśleli, że widać mnie, że jestem gołosłowna. Żabki nieczynne. To jest coś niesamowitego. Chipsy są. Stary, nie wiem, czy pamiętacie to z moich czasów liceum. Chipsy są. Haribo jest, nie było tropikalnych, kwaśne. No i dla dziecka lód Magnum, no bo jakże inaczej. Także no nie to, co planowałam, ale słuchajcie, z braku laku dobrze, dobre i to. No i jadę, no. Córa będzie niepocieszona, bo nie ma jej lodów.
Sławomir to zje wszystko. A ja wybredna też nie jestem. Jestem. Tak się poświęciłam. Jedna żabka zamknięta i druga.
No, na CPN pojechałeś.
No. No. I nie było tropikalnych. A co ty robisz? Ty szyjesz?
Tak.
Czym? Co to jest? Co ty masz za igłę?
Weterynaryjną.
Ty mnie normalnie rozbrajasz. A co ty robisz, Sławuś?
Bo urwała mi się sprzączka w zegarku.
I łatasz ją, a ty widzisz coś?
Staram się.
Kuźwa, dać ci okulary moje?
Nie.
Co? A co ty widzisz?
Nie.
Weź sobie zapal światło. Patrzcie, co Sławomir robi. No po prostu on, to jest mistrz, to jest po prostu zegarmistrz. Ja mówię, człowiek orkiestra, pan Złota Rączka, który potrafi wszystko po prostu. Zobaczcie, co my mamy w domu. Nawet normalnych nożyczek nie ma, tylko tak zaciskowe weterynaryjne do pępowiny, nici weterynaryjne.
Czemu to było?
A teraz Sławomir wiąże supeł. Ja nie wytrzymam. Mhm.
<laughs> Co muszę sobie przypomnieć?
Mhm.
Czekaj, bo to...
Co ty w ogóle...
Tak.
Sławek, przecież ty nic nie widzisz.
Przy tym świetle to nic nie widać.
Powiem, ty sobie zawsze znajdziesz zajęcie, jak ja wyjdę, nie? Sławek, ty się kurwa nie nudzisz.
Nie.
Nie, no to u nas w domu to jest komedia, to jest... Kolorowy zawrót głowy, łańcuszki, są zamówienia popakowane, właśnie zaraz jadę do paczkomatu, wysyłam Wam, także czekajcie i wysyłajcie nam zdjęcia, jak się psiaczki Wasze prezentują w tych kolorach, bo jesteśmy bardzo ciekawi, kochani. W każdym vlogu staramy się zamieścić jakiś filmik nadesłany przez opiekunów naszych piesków. Tutaj macie Władzia znaną, jak pięknie pracują. Jeżeli podobają Wam się nasze vlogi, zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie lajka i udostępnijcie dalej. To dla nas najlepsze podziękowanie. Całujemy i do następnego razu. Pa, pa!